Siema, siema! Tu Roob, a właściwie Roberto. I dzisiaj pokażę wam już mój drugi świat. Tutaj tak, dokładnie to są... Nie wiem, po co ja w ogóle zbieram e, jedzenie, bo gram na Peacefulu. E, tutaj nie ma jakichś epickich budowli, oprócz zamku. Małego zamku. Tu mam szklarnię. O, od razu pszenicę zbierzę. Dobra, może chodźmy do tego zamku. Potem będzie świątynia. No i tak, dla, dlaczego gram na Peacefulu? Oto jest pytanie. Po pierwsze, nie lubię potworów, creeperów, w ogóle nie lubię potworów. I jeszcze podejdą mi do zamku, wybuchnie coś, a ja się nad tym troszkę męczyłem. I jeszcze jedno. Po co jest to? To jest, żeby... No wiecie, żeby... Żeby troszkę to za niskie, ale żeby wiedzieć, żeby się nie zgubić, no. A. Mam ochotę iść w te rejony, bo tu jeszcze nie byłam. No. Tam e, widzicie pochodnie, to tam właśnie pójdzie. No. I tu jest mój zamek. Dokładnie. Tutaj są moje rzeczy ze świątyni. No. To jest takie piecykowo małe. No i chodźmy tędy, bo są dwie drogi do tej świątyni. Tutaj, od tej strony, od szklarni i od tej. Tutaj jest bliżej, więc pójdziemy od tej. A. I skąd ja mam ten level? No na pewno nie z potworków, jak gram na Peacefulu, ale z węgla. Bo jest nowa jeden pięć dwa, nowa wersja. I powiedzcie mi, do czego służy detektor światła dziennego? Piszcie w komentarzach. Już tu zaraz widzicie świątynię. Kaktusy pozbieram, ale to osobno. No, trochę tu porozwalane, bo chciałam mieć rzecz. Przepraszam za katar, ale, ale jestem chora. No.
No i chodźmy do domu. I to już niedługo będzie koniec chyba. Przepraszam, że tu się na Skype'ie pokazują, ale przepraszam. Ale no i chodźmy już tutaj do domu. Od razu wstępnie mówię, że Rob, Roberto to jest tylko mój nick do nagrywania. A tak to się nazywam Titanic trzy cztery. No. I może niedługo nagram coś z Hapla. Hapel to B H P S P L. Może ktoś grał. No więc do widzenia, ślepa gienia.